Naszą najczęstszą reakcją na tak zwane negatywne emocje, czyli te, które są odczuwalne jakoś nieprzyjemnie, tak, przez nas w naszym ciele, jak smutek, złość, frustracja, lęki, stres i tego typu emocje. Najczęstszą reakcją naszą, kiedy ta emocja się w nas pojawia, jest to, jak możemy najszybciej się jej pozbyć, tak? Co możemy zrobić, żeby się tak nie czuć i wreszcie znowu poczuć się dobrze. No i niestety <laughs> to nie działa. I chciałam właśnie w tym odcinku powiedzieć o tym, że to nie działa i dlaczego to nie działa. I mówię tu oczywiście na podstawie tego, co ja przeżyłam i doświadczyłam. Ja przez wiele, wiele lat właśnie w ten sposób działałam i funkcjonowałam, tak, że jeśli czułam się źle, czułam się zdołowana, czułam jakiś lęk, no to pierwsza reakcja i w ogóle cała mobilizacja <laughs> moja została skierowana na to, jak się tego pozbyć szybko, tak, że nie chcę tego czuć i w ogóle no, chcę się wreszcie dobrze poczuć, tak. No i oczywiście każdy z nas ma takie sposoby szybkie, żeby się pozbywać chociaż na chwilę tego, czego nie chcemy czuć, tak? Ja sięgałam po słodycze, nie wiem, kawę, puszczałam jakiś intensywny film, głośną muzykę, nie wiem, dzwoniłam do kogoś, tak, żeby jakby zagłuszyć to, co się ze mną w danej chwili działo. No, oczywiście na chwilkę to działało, tak? Tylko to nie było na zasadzie, teraz już wiem, <laughs> że ta emocja jakby znikała, tylko ona gdzieś tam zostawała i <laughs> te emocje się odkładały, odkładały, po czym wybuchały z taką siłą, że już nie byłam w stanie w żaden sposób ich, nie wiem, zajeść, zaoglądać czy zagadać. No i z roku na rok prowadziło mnie to do coraz gorszych i gorszych stanów. No i generalnie było naprawdę już źle. No i w pewnym momencie, znaczy w momencie, no to był pewnie proces, <laughs> zrozumiałam, że to w ogóle absolutnie nie chodzi o to, aby czegokolwiek się pozbywać, bo każda próba pozbycia się emocji, którą każdy człowiek naturalnie powinien, no, odczuwa w ciągu swojego życia, tak? Bo my odczuwamy spektrum emocji, o czym już <laughs> niejednokrotnie wspominałam, to jest naturalne i nigdy się to nie zmieni. No może są jakieś przypadki osób, które są pozbawione danych emocji, ale to są pewnie duże wyjątki. Także pierwsza sprawa jest taka, że zrozumiałam, że ja całe życie będę przeżywać każdą jedną <laughs> emocję z całego tego spektrum. I też zrozumiałam, no, że jeśli ja tyle lat próbowałam się pozbyć danych uczuć, tak, danych stanów i to w żaden sposób nie skutkowało, No to coś tutaj jest nie tak. Czytałam różne książki, tak, słuchałam mądrych ludzi i czytałam o metodach i metodologiach pozbywania się, tak, emocji i jak najszybszego wychodzenia z tego typu stanów, co utrwalało w mojej głowie przekonanie, że rzeczywiście tych stanów i tych emocji trzeba jak najszybciej <laughs> się pozbywać i przed nimi uciekać, co było olbrzymią pułapką, o której teraz już wiem. Bo tak, w naszym ciele pojawiają się te emocje i będą się pojawiać. I tak jak już wspomniałam, jeśli my je w sobie stłamsimy i nie poczujemy ich w sobie tak naprawdę, to one tam zostają i się kumulują i wybuchają z większą siłą, tak? Ale jeśli my zrozumiemy, że przez całe życie będą przez nas przepływać emocje i możemy właśnie pozwolić im przepływać i nie blokować ich w sobie, to będzie nam dużo łatwiej i będziemy dużo krócej jakby odczuwać różnego rodzaju emocje. I też nie będziemy czuć w sobie takiego poczucia napięcia, takiej walki, tak, że my, ojej, znowu to czuję, muszę się tego pozbyć, tak, i nie będziemy mieć takich chwil frustracji, że my coś czujemy i dlaczego my to czujemy, tak, tylko możemy doprowadzić do momentu, kiedy te uczucia będą po prostu przez nas przepływać. No nie będą to przyjemne stany często, ale one przynajmniej będą krótsze <laughs> i będą na pewno dużo, dużo zdrowsze. Bo jeśli my cały czas czujemy to napięcie, tak, ten stres i tą kumulację czegoś w nas, no to też nasz organizm produkuje te hormony, które są odpowiedzialne, tak, za stres i w ten sposób też jakby no, nasz organizm zaczyna chorować od tych wszelkich napięć i tego zatruwania się wiecznym napięciem. No i tak, <laughs> do sedna. Co ja robię, żeby po prostu jakby sobie w miarę płynąć przez ten dzień i no nie walczyć z tym, co jest, tak? Czyli nie walczyć z tym, że będę miała wszelkie możliwe emocje. Więc tak, pierwszą rzeczą, którą należy zrobić, to jest zaakceptować, że zawsze będę czuć smutek, że zawsze będę mieć momenty, że będę się czegoś bała, że będzie mi nieprzyjemnie, że coś mnie będzie frustrowało, czy coś mnie strasznie zezłości, tak? To jest pierwsza rzecz, że trzeba to po prostu przyjąć i zaakceptować, że tak będzie, tak? No i po tej chwili akceptacji spróbować zauważyć te nasze reakcje właśnie. Jeśli my w danej chwili czujemy się smutni, tak, bo coś się tam wydarzyło albo w ogóle bez powodu czujemy ten smutek. No i tą pierwszą reakcją jest co zrobić, żeby szybciutko sobie uciec od tych emocji i w ogóle je <laughs> stłamsić. Trzeba sobie właśnie uświadomić, że my tą reakcję mamy.
No i jeśli my już wiemy, że my rzeczywiście próbujemy się na siłę pozbyć emocji, która biedna tam jest i chce z nas wypłynąć po prostu, żeby zrobić miejsce na coś nowego, no to my sobie z tą emocją i nawet właśnie analizą jakichś wydarzeń, które nam się przytrafiły, które powodują to uczucie, no my się możemy gnębić nawet latami, tak? I czuć ciągle ten smutek, bo my tego smutku nie akceptujemy, <laughs> nie akceptujemy tego, co się wydarzyło i wciąż walczymy z tym. Więc dobrze jest w takim momencie, no, ten przykład smutku, tak? W danej chwili czujesz się smutny i źle z jakiegoś powodu lub bez żadnego powodu. I spróbuj wtedy usiąść sobie, albo no nie wiem, jak masz możliwość usiąść, jak nie, to <laughs> może iść spacerować i po prostu poczuć całym sobą ten smutek. Nawet sobie powiedzieć, dobra, chcę poczuć się najgorzej, jak mogę w tej chwili, tak? Chcę ten smutek przeżyć, poczuć to, jak mi jest źle i nawet sobie wyczuwać w organizmie, jakie to jest nieprzyjemne dla nas może uczucie, tak? Ten smutek, nie wiem, wypłakać się, wykrzyczeć, cokolwiek zrobić, dać po prostu powiedzieć, dobra, daj z siebie wszystko <laughs> smutku, weź teraz eksploduj jak najbardziej potrafisz. No może to jest się wydawać dziwne, ale po takiej próbie, po takiej akceptacji tej emocji i po pozwoleniu na to, żeby ona przejęła na chwilę nad nami władzę, znaczy ona i tak nigdy nie przejmie nad nami władzy, ale poczucie ją całym sobą powoduje, że ten czas, w jakim będziemy smutni, skraca się no, diametralnie. No, to jest niesamowite, już to kilka razy, znaczy kilka razy, kilkaset <laughs> razy pewnie przeżywałam, tak, i już wiem, że jeśli pozwolę tej emocji po prostu być i powiedzieć, no to jest mój sposób taki, dobra, dawaj z siebie teraz wszystko, smutku, lęku, agresjo <laughs> i będę cię czuć, dopóki mam cię czuć, a potem sobie idę i robię swoje, tak, zajmuję się czymś innym i faktycznie, nie wiem, nawet jak się zezłoszczę, tak, na, nie wiem, na dzieci, <laughs> na cokolwiek. I no może każdy ma jakąś swoją metodę, nie wiem, może ja mam taki sposób na wybrzmienie tej mojej agrechy, że często po prostu krzyczę w poduszkę i może to się wydawać śmieszne, ale przynajmniej nie odreagowuję tej emocji na dzieciach, chociaż zdarza mi się czasem też krzyknąć i nie wyrzucam sobie później tego, ale no po prostu nie tłamszę tej agresji w sobie, bo wiem, że jeśli bym <laughs> ją w sobie tłamsiła, to nie wiem, do końca dnia bym była taka lekko agresywna i na przykład moje dzieci by to odczuwały małymi porcjami i tak bym to w jakiś sposób z siebie mogła wyrzucać. No więc, tak jak mówiłam na początku, <clears throat> każda próba pozbycia się tych emocji no powoduje, że <laughs> one wcale nie znikają, tylko później albo pojawiają się intensywniej, albo cały czas są w nas. Są też oczywiście takie emocje, bo ja tu mówię, że mamy takie mechanizmy szybkiego usuwania emocji, tak, pozbywania się ich, no ale one często, bardzo, bardzo często nie działają, tak. I jeśli my czujemy smutek i gnębimy się cały czas, że czujemy ten smutek, że ktoś nam coś zrobił, no i nie chcemy się tak czuć i cały czas myślimy, jak to my nie chcemy być smutni i smucimy się jeszcze tym, że my jesteśmy smutni, no to jest takie nakręcające się koło, tak? Jeśli my czujemy lęk z jakiegoś powodu albo bez powodu i my zaczynamy skupiać uwagę na tym lęku, chcemy się go pozbyć, mówimy, nie powinienem tego czuć, tak? Więc dodatkowo wzbudzamy w sobie lęk, że my nie powinniśmy tego czuć i intensyfikujemy tą emocję w sobie poprzez to, że jakby wydaje nam się lub mamy wpojone w jakiś sposób, że my po prostu nie powinniśmy w danej chwili tego czuć, albo że to jest tak nieprzyjemne, że dlaczego ja to czuję. I takie momenty też właśnie są w naszym życiu, że my nie jesteśmy w stanie, nie wiem, w jakiś śmieszny, krótki sposób się pozbyć tych emocji poprzez, nie wiem, zajedzenie ich, czy oglądnięcie śmiesznego serialu, tylko po prostu czujemy się tak nawet niezależnie od tych naszych prób usilnych pozbycia się tych emocji. A to właśnie dlatego, że my nie dajemy się im jakby z pełną siłą ujawnić po to, żeby one sobie przeszły przez nasz organizm i żeby na ich miejsce pojawiła się inna emocja. No i według mnie tak niestety, według mnie, i to podkreślam <laughs> zawsze, że to są moje przemyślenia, że większość zaburzeń psychicznych niestety wiąże się z tym, że my tłamsimy w sobie emocje i z nimi walczymy i dzieje się to już od momentu, jak jesteśmy dziećmi, tak, że ktoś nam coś powie, nie smuć się, nie złość się i tak dalej. No my sobie to weźmiemy głęboko do serca i rzeczywiście już później staramy się unikać tych emocji, które są niemile widziane. No to właśnie wytwarzamy w sobie takie blokady, które niestety powodują, że mamy pewnego rodzaju zaburzenia, no bo jeśli my przez całe życie tłamsimy jakieś emocje, to prędzej czy później w jakiś sposób poczujemy jakieś dysfunkcje i jakiegoś rodzaju zaburzenia. To jest oczywiście tylko moje przemyślenie i ja sobie uświadomiłam pewne rzeczy, które doprowadzały mnie do tych stanów takich lęków i depresji. To były właśnie głównie blokady, które sama sobie stworzyłam <laughs> przez całe życie i nie pozwalałam sobie na odczuwanie wszystkich emocji, no, uważając, że tak nie powinno być, tak, że ja mam się czuć dobrze większość dnia i <laughs> w ogóle dlaczego ja się tak czuję i że same te emocje, może nawet takie miałam poczucie, że one są zaburzeniem, tak, że jak ja czuję ten smutek za dużo, go czuję, lęk, frustrację czy dużo złości, no to to już jest jakiegoś rodzaju zaburzenie, którego trzeba się pozbyć. No i poprzez usuwanie tych zaburzeń, tak, czyli tego, co jest w nas naturalne, tych uczuć, doprowadzałam dopiero właśnie <laughs> do tych ostatecznych zaburzeń, z którymi już sobie po prostu później przestawałam radzić. No więc jeszcze raz wracając, no w tym filmie chcę Was przekonać, żeby absolutnie nie próbować pozbywać się żadnego rodzaju emocji i dawać im przepływać przez nasze ciało, tak? I aha, tu jest jeszcze taka jedna pułapka w tym wszystkim, no bo my teraz na przykład, jeśli będziecie chcieli to spróbować i czujecie na przykład w danej chwili lęk, tak? I macie z tyłu głowy, o, jak ja pozwolę temu lękowi we mnie być lub smutkowi, to on sobie pójdzie, tak? Czyli zniknie, czyli go usunę. <laughs> Więc to jest kolejna próba wtedy pozbycia się i usunięcia tego. Wiadomo, będziemy gdzieś to tam zawsze mieć z tyłu głowy, tak, że jednak chcemy szybciej doprowadzić się do jakiegoś lepszego stanu, tak? Ale może to działać czasami też przeciwko nam, tak? Bo my będziemy się frustrować, dobra, pozwoliłam sobie na ten lęk, mija już 10. minuta, mija 20. minuta i ja dalej go czuję i dlaczego ja go <laughs> czuję? No i możemy wpaść w tą pułapkę, ponieważ my cały czas próbujemy się pozbyć tego lęku, tak? Musimy. Najlepiej z pełną taką świadomością jest po prostu poddać się temu, co czujemy i próbować to nawet, nie wiem, określać, jak to uczucie jest odczuwalne w naszym ciele, nie wiem, jakieś wiercenie, palenie, jakieś ciepło albo cokolwiek, gdzie ono jest, czy w żołądku, czy gdzieś w klatce piersiowej. Skupić się bardziej nawet na tych odczuciach fizycznych i tak jak ja mówię, mam taki sposób, dobra, dawaj <laughs> z całej siły tego kopa, tam tego lęku, smutku, chcę to poczuć tak, że aż będzie, nie wiem, bolało cokolwiek, tylko chcę po prostu dać tej emocji, temu uczuciu przepłynąć, tak? To bardziej na zasadzie właśnie nie wezmę się tego pozbędę, tak? No weź się wyraź lęku i sobie idź, tylko chcę cię całą sobą poczuć najbardziej intensywnie jak się da, po to właśnie, żebyś sobie przeleciał i <laughs> żeby przyszła na twoje miejsce może inne uczucie, czy może inna emocja. Więc starajcie się nie wpadać też w takie pułapki, że dobra, o smutek, okej, jak mu pozwolę być, to on szybko minie, szybko minie. <laughs> To nie o to chodzi, bo on wtedy znowu zagości na dłużej, bo to będzie pewnego rodzaju znowu napięcie. O, jak mu pozwolę, to szybko minie, tak? Czyli jest taka spina, która wcale nie ułatwia tej emocji, żeby się ulotnić. No okej, więc to chyba tyle na temat usuwania emocji. Śmieję się, bo <laughs> nie chodzi o usuwanie. Tyle o tym, jak możemy pozwolić emocjom przepływać przez nas i jak możemy się dzięki temu nie zatrzymywać dniami, tygodniami, miesiącami, a nawet latami w jakichś intensywnych stanach, których nie chcemy odczuwać, poprzez to, że będziemy po prostu na bieżąco codziennie sobie przeżywać to, co się wokół nas dzieje, to jak się czujemy, co się nam wydarzyło. No i generalnie właśnie będziemy bardziej w takim przepływie różnych emocji, niż będziemy tkwić w jakiejś jednej dominującej, którą chcemy tak bardzo usunąć, że ona tak bardzo się <laughs> intensyfikuje, że robi się coraz większa, coraz większa i niestety działa to w odwrotną stronę i na naszą niekorzyść. No, zawsze zachęcam właśnie do przetestowania tego na sobie, zobaczenia, jak to <laughs> działa w Waszym przypadku. I oczywiście nie zniechęcajcie się, bo na początku, no ja też nie ukrywam, miałam takie pokłady <laughs> różnego rodzaju emocji, których wcześniej nie przetrawiłam, nie przeżywałam, że to wcale nie było aż takie proste, tak, że to zadziałało od pierwszego razu i było w ogóle już wow wielkie, ale krok po kroku, jeśli od czasu do czasu chociaż pozwolicie sobie na właśnie, jeśli nawet macie jakieś komfortowe warunki, że jest to wieczorem, jesteście, nie wiem, sami i czujecie ten smutek, no to wtedy przetestujcie na sobie i pozwólcie sobie, żeby ten smutek was kopnął najmocniej, jak się da, i zobaczcie, co się wtedy będzie działo, czy poczujecie się szybciej, lepiej, tak? No tak, więc to tyle o emocjach i o tym, że ja polecam w żaden sposób nie pozbywanie się emocji, bo to jest w ogóle śmieszne, też sprzeczne z naturą. No, emocji się nie da pozbyć, tak? Możemy im ułatwiać przepływ i tyle. Jeśli myślisz, że coś w tym jest, to jak zwykle proszę o komentarz, łapki w górę, subskrypcję, cokolwiek. No i dziękuję za dzisiejszy odcinek.